Hej, witam wszystkich, tu nie kto inny jak Spider Koks. Dzisiaj sobie zagramy znowu na PL16. Nie na PL15, nie na PL14, nie na PL12, tylko na PL16. Na najnowszym serwerze. Dobra, drużyna tutaj. Nowy odcinek Matthew też nagrywa na YouTube. Też ma swój kanał, zapraszamy tu Matthew. Matthew, kanał naszego nowego członka drużyny. I to tak to jest Matthew. Fajnie nagrywa też filmy z Hero Zero. Nie ma może najdroższego sprzętu, bo nagrywa na dyktafonie z telefonu, ale jakoś mu to wychodzi. Nie najgorzej, nie najlepiej, jakoś idzie do przodu. Dobra, włączmy sobie tutaj króciutką misję. Nie, albo sobie od razu przejdziemy do zadań nadzwyczajnych, może. Tutaj właśnie za 8 minut są, no dobra, to my sobie przystąpimy może do walki ligowej. Tutaj może sobie tego pokonamy. Dobra, 52 level. My mamy trochę gorzej, ale mamy plus 124 punkty umiejętności, więc może damy radę, zobaczymy. 52 on ma level, my mamy 49 level. Dobra, jakoś powinno nam to pójść, może gładziej, może nie, zobaczymy. Dobra, pominiemy sobie, nie będę was tu przynudzał jakoś szczególnie. O, i fajnie, plus 14 punktów ligowych. Pozdrawiam całą moją ekipę, Rinengan, Russian Dog, Spekti, moich doradców ulubionych. Pozdrawiam też Ciastka, Grubego, Kalika, Bambunio, Rybkę. Wszystkich pozdrawiam serdecznie w tym odcinku. Co tu jeszcze? No dobra, pokonaliśmy tamtego, to sobie przejdziemy do następnego osiłka. Tutaj mamy na... O kurde, 24 level. Bez problemu sobie z nim poradzimy, tak myślę. I się nie myliłem. O kurde, co tu jest? Zajebista ta maska. Dobra, zaraz sobie sprawdzimy, co to za maseczka jest. Dobra, wchodzę tutaj. On trochę nam wyrównuje, ale dobra, niech będzie mu. I tak teraz będę musiał ten... Dobra, sobie sprzedałem, bo jest na minusie. Będę musiał wyrównać do 500 punktów umiejętności, bo jeszcze nie mam tego. Tutaj mam 13 jednostek treningowych. Na razie nie będę tego brał. Kto tu napisał do mnie? Masekro. Nie, dzięki. A, pisałem do niego wcześniej, czy chce do nas.
Nie, on pisał, czy może do nas. Napisałem, że za oponki, znaczy za wpisowe, bo obowiązują nas wpisowe. W notatkach, znaczy w opisie piszę tutaj 10K monet i 50 oponek. Myślę, że to jest normalna stawka jak na rozwinięcie naszej ekipy. Mamy już średnio 48% rozwinięta jest nasza ekipa. Tutaj można sobie śmiało wejść i mamy na rozwoju 26 i na honorze też 26, więc nie jest wcale tak źle. Można sobie śmiało sprawdzić, jeśli ktoś chce do nas dołączyć, to śmiało pisać do mnie. Oczywiście teraz przynajmniej na kwaterę musi ktoś wpłacić lub wpisowe. Wpisowe to 50 oponek, godzimy się też umownie na 30 parę. Lub nawet możesz, jak mamy wolne miejsca, to możesz później wpłacić. Jeśli nie mamy wolnych, to trzeba od razu wpłacać, inaczej po prostu nie przyjmiemy do drużyny, bo tak nie robimy. Że wywalamy kogoś, kto wpłacił oponki, nigdy tak nie zrobiłem i nie będę tak robił, bo to jest nie fair moim zdaniem. Tu dogoniliśmy drużynę Bank. Też ma fajny rozwój, 27, podobny do naszego. Jakoś ich dogoniliśmy. Tutaj jeszcze nam brakuje do 50% niedużo rozwoju. No ale co, jakoś nam to idzie powoli. Popena Capitalist. Byłem w tej drużynie. Średnio, średnio. Nie pozdrawiam, bo drużyna jest taka sobie. Trochę lipna, ale co zrobić. Nigdzie rewelacji nie ma w dzisiejszych czasach z tymi drużynami. U nas jest fajnie, bo fajnych kolesi dużo jest. Fajni ludzie w naszej drużynie są. Rozwój jakoś idzie, bo wczoraj rozwinęliśmy dwa te wyposażenie i coś tam jeszcze. Dzisiaj wyposażenie znowu poszło do góry. I jakoś nam to idzie do przodu. Dobra. Co tu jeszcze? No dobra, już nie będziemy tu nic robić. Zdajmy sobie tutaj jeszcze wdzianko może. Bo jutro zbijamy honor. Musimy przegrać z naszymi przeciwnikami. Dobra, jeszcze nie będę może zdejmował, bo jeszcze zaatakuję później te zadania nadzwyczajne, chyba że już minęło. Nie, jeszcze 3 minuty. No dobra, to w kolejnym odcinku najwyżej to nagram. Jak to przechodzę lub nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam. I to wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam Was, Spider Koks. Jeśli się podobają moje odcinki, moje materiały, koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. No i polub ten film. Na razie, hej.